Nie ma między nami żadnego podobieństwa, a szczególnie duchowego.
Halo.
Mamo.
Nina? Ten. Wiesz, lećmy dalej, wiesz, jakby nie ten.
Źle się czujesz? Tak, jestem chory. Miewam zwłaszcza w nocy swego rodzaju przywidzenia, że oto widzę niekiedy lub odczuwam obecność jakiejś osoby, istoty rozumnej, kpiącej sobie ze mnie, pojawiającej się pod różnymi postaciami, posiadającej różne charaktery, ale zawsze tej samej i wtedy zawsze ogarnia mnie złość. Wcale się nie wstydzę, że mówię tutaj o swoim... No, wcale się nie wstydzę, że obnażam swój lęk, mówiąc o swoim przywidzeniu.
Obnażam.
Pójdę do lekarza.
Idź.
To są brednie.
Koniecznie, koniecznie.
Pójdę do lekarza, wszystko to brednie, powtarzam brednie, to jestem ja sam. Pod różnymi postaciami i nic więcej. Ale ponieważ powiedziałem to w tej chwili, na pewno myślisz, że wciąż jeszcze mam wątpliwości i nie wierzę w to, że to ja sam, a nie w istocie rzeczy jakiś demon.
Widzisz go rzeczywiście? Widzisz jakąś postać?
Dziwne, że jesteś takim niedowiarkiem. Widzę. Oczywiście, że widzę. Widzę.